Dotknij Teatru to łódzkie obchody Międzynarodowego Dnia Teatru.
Dlaczego dotknij teatru? E, dlatego, że teatru trzeba dotykać jak najczęściej, żeby być człowiekiem światłym, pełnym, wrażliwym, czułym e, i myślącym.
Stworzymy coś takiego, jakiś taki ferment, niepokój, z którego, mam nadzieję, duża grupa młodych, nowych ludzi nam zostanie, po to, żebyśmy w następnym roku, w następnym mogli tą formułę powiększać i robić naprawdę takie wydarzenie największe w Polsce. Jeśli
Myślę, że to jest bardzo ciekawa inicjatywa i fajnie byłoby, gdyby wszystkie teatry brały w tym udział.
to może wyjść bardziej lub mniej, w zależności od tego, kto przyjdzie, jak dużo osób przyjdzie i co i zostanie.
W projekcie Dotknij Teatru, który przybiera formę festiwalu, będzie można obejrzeć osiemdziesiąt sześć imprez, z tego spektakle, happeningi, akcje plenerowe, wystawy, warsztaty, działania parateatralne. Kilka premier będzie, będą goście specjalni, a wśród nich Leszek Bzdyl, Piotr Cieplak, Teatr Biuro Podróży, Akademia Ruchu, Leszek Mądzik. Zapraszamy bardzo serdecznie.